Ale na ten moment jest betowanie zamknięte, więc na razie musisz odczekać, musisz odczekać. Może otworzę jedną. O kerwa! Inform! Plac. Nie, Cavani, to nie jest placek! O ja pierdyle! 87! Haha! O kurde, Cavani! Ja pierdy... No zajebiście! Kurde, myślałem po cichu, żeby trafić jakąś kartę za 100 tysięcy i jest! <laughs> No nie wierzę. Ja pierdyle. <laughs> Dobra. That's enough internet for today. <laughs> O kurde, no nie mam pytań w tym momencie.